Pomiary warto jest rozpoczynać właśnie trybem real time, bo wówczas łatwo jest dobrać odpowiednie parametry typu długość impulsu czy zakres pomiaru, czyli dobrać odpowiednio do długości mierzonej linii. Gdy parametry zostaną dobrane właściwie, wówczas możemy wcisnąć przycisk A V G, czyli averaging, uśrednianie, i jest to właśnie rzeczywisty pomiar wiążący się z po-, z pobraniem większej ilości próbek i większej ilości uśrednień. W tym wypadku stosowany był tryb pomiaru dwufalowego, więc mamy na reflektogramie dwa wykresy. Wykres dla fali tysiąc pięćset pięćdziesiąt, oznaczony teraz kolorem żółtym, a w tym momencie przeszliśmy na falę tysiąc trzysta dziesięć. Można też wykonać analizę zdarzeń w sposób automatyczny. Urządzenie samo wykryło początek, poszczególne zdarzenia, koniec linii i przedstawia je w postaci listy zdarzeń. Przyciskiem F jeden można przejść też do widoku wyłącznie listy i parametrów, przy jakich pomiar był wykonywany. Co istotne, tutaj jest możliwość edycji tejże listy, a także wybór, dokładniejszy wybór współczynnika załamania charakterystycznego dla danego włókna, co ewidentnie będzie wpływało od razu na, e, zależność odległości. O, tutaj od razu mamy na bieżąco przeliczenie. Bo trzeba pamiętać, że ten współczynnik to jest to tak naprawdę współczynnik prędkości światła w danym włóknie. Jeśli urządzenie, reflektometr przyjmie do kalkulacji inną prędkość światła, to w innym miejscu usta-, ustali położenie zdarzeń. Inne będą mierzone długości. Wracamy do pełnego przebiegu wraz z listą.